Droga istoto światła, dziś zostanie Ci przekazane głęboko ważne przesłanie. Dziwna obecność krąży wokół Twojego domu, a najbardziej ciekawe jest to, że wchodzi, gdy Cię nie ma. Coś jest zabierane, coś, co nie należy do tej osoby, lecz do Ciebie. Co to znaczy? I jak się chronić przed tą sytuacją, która wykracza poza to, co widzą oczy? Dziś, do końca tej wiadomości, będziesz zaskoczony objawieniem, które zmieni Twoje postrzeganie tego, co dzieje się wokół Ciebie. Mój drogi synu, zatrzymaj się na chwilę, weź głęboki oddech i otwórz oczy swego ducha. To, co mam Ci przekazać, to nie tylko ostrzeżenie. To pilna wiadomość, która rozbrzmiewa w najsubtelniejszych warstwach niewidzialnego. Jesteś chroniony, ale musisz zrozumieć, co dzieje się wokół ciebie. Czy jesteś gotów przyjąć to objawienie? Jeśli to przesłanie przemawia do twojego serca, zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek, aby więcej osób mogło otrzymać te duchowe błogosławieństwa i słowa pokoju. Posłuchaj sercem i esencją swojej duszy. Ktoś krąży wokół granic twojego domu. Spojrzenie tej osoby niesie ciemność, a jej intencje nie płyną z miłości czy światła, lecz z zazdrości i złośliwości. Ta osoba zbliża się, gdy cię nie ma, gdy wierzysz, że wszystko jest w porządku. Jednak jej energia nie pozostaje niezauważona. Wpisz w komentarzach „przyjmuję ochronę aniołów”, aby wzmocnić energię tego przesłania. Niesie ciężar, ma zamiary i rozsiewa cienie. Czy czułeś już niewytłumaczalny niepokój, ucisk w klatce piersiowej lub złe samopoczucie bez oczywistej przyczyny? To nie jest przypadek. To twoja dusza reaguje na znaki, które ci starannie wysyłałem. Być może ignorowałeś te znaki, wierząc, że to tylko zmęczenie. Ale teraz, z miłością i autorytetem, objawiam to, co było ukryte. Nie ma już schronienia, gdzie ciemność mogłaby się ukryć przed moim wiecznym spojrzeniem. Ten gość nie pojawił się przypadkowo. To nie jest ktoś, kto po prostu przechodził obok twoich drzwi. Przyciągnęła go siła, która nie pochodzi ode mnie. Cicho obserwuje z daleka, analizuje twoje zachowanie i czeka na moment, w którym będziesz najbardziej bezbronny. I nie jest sam. Energia, która mu towarzyszy, nie pochodzi z niebios. Woła twoje imię z miejsc, których nigdy nie znałeś, i rzuca cień na twoje ścieżki. Ukrywa się za znajomymi twarzami, ale jego esencja ujawnia jego prawdziwe intencje. Wkracza w przestrzeń, którą dla ciebie poświęciłem. Miejsce przeznaczone na pokój, a nie na wątpliwości. Nie daj się zwieść pozorom, mój synu. Nie wpadnij w pułapkę wroga, który sieje zamęt pod niewinnymi maskami. Ta energia nie jest obecna przypadkowo ani z ciekawości. Została wysłana w celu przeciwnym do mojej woli. Przyszedł, aby zdestabilizować to, co wyraźnie ustanowiłem w twoim życiu. Jego obecność zakłóca spokój, wznieca wiatry tam, gdzie panowała cisza, mąci twoje myśli i próbuje odciągnąć cię od drogi, którą dla ciebie wyznaczyłem. Teraz posłuchaj uważnie i z otwartą duszą. Jestem twoim schronieniem, twoją niezachwianą skałą, twoim wiecznym stróżem. Nawet jeśli wróg zastawi pułapki, zbliży się lub spróbuje cię zranić, jeśli pozostaniesz wierny mojej obietnicy, nigdy nie zostaniesz pokonany. Zauważyłeś znaki w swoich dniach i nocach, ale stłumiłeś je rutyną. Nic z tego, co wydaje się dziwne, nie jest dziełem przypadku. Niektóre wydarzenia są jasnymi ostrzeżeniami, ale odrzuciłeś je, myśląc, że to tylko echa codziennego życia. Dlatego mówię do ciebie z ojcowską pilnością. Nie ignoruj więcej tego, co ci wyraźnie objawiłem. Poszerz swoją percepcję, aktywuj swoje duchowe uszy i obserwuj z rozeznaniem to, czego wielu nie potrafi dostrzec. Odległe ślady, cienie o nietypowych porach, to nagłe uczucie bycia obserwowanym. Nic z tego nie jest przypadkiem. Został nakreślony wzór, starannie zaplanowana strategia i rozpoczęła się misja z Twoim imieniem. Ta misja nie pochodzi ze światła, lecz z próby odciągnięcia cię od Twojego przeznaczenia. Ale nie bój się. Nawet jeśli wróg się zbliży, nigdy nie będziesz sam. Rozmieściłem wokół ciebie moje zastępy aniołów. Oni nie odpoczywają ani się nie rozpraszają. Otaczają twój dom jak duchową fortecę. Kroczą z boską władzą wokół wszystkiego, co do ciebie należy, chroniąc każde wejście, każdą przestrzeń. Dla ludzkiego oka są niewidzialni, ale wobec ciemności są nieprzeniknioną barierą. Wróg czuje ich obecność i drży. Wie, że nie ma nad tobą prawdziwej mocy, ale wciąż szuka szczelin i pęknięć. Jest ktoś, komu zaufałeś. Osoba, w którą szczerze wierzyłeś, która wydawała się być po twojej stronie, ale której intencje nie płynęły ze światła. Zaufałeś jej uczciwości i otworzyłeś swoje serce, ale serce tej osoby nie było czyste. W ciszy słowa owiane cieniem wyszeptały twoje imię i zdradziły sekret, który jej powierzyłeś. Zaufanie, które miało pozostać między tobą a mną, zostało wystawione na światło. Ta osoba, kierowana ukrytymi motywami, wymusiła otwarcie drzwi, które z duchowych przyczyn powinny były pozostać zamknięte. A czyniąc to, pozwoliła wrogowi cicho zbliżyć się do tego, co święte, do tego, co zostało uświęcone moją obecnością. Szczelina, która została otwarta bez twojej zgody, dała wrogowi przestrzeń do próby wtargnięcia na terytorium pokoju. Mój synu, posłuchaj uważnie tego ostrzeżenia, które ci teraz daję. Bądź ostrożny i roztropny. Nie daj się zwieść pozorom. Nie myl powierzchownych uśmiechów z prawdziwą lojalnością. Nie interpretuj uprzejmych słów jako oznaki dobrych intencji. Nawet wąż użył uwodzicielskiej mowy, zanim ujawnił swój jad. Pamiętaj, wróg może przybrać postać światła, ale wewnętrznie jest tylko ciemnością. Dałem ci mądrość i rozeznanie, które przewyższają ludzkie zrozumienie. Przygotowałem twojego ducha, abyś mógł odróżnić prawdę od fałszu. To nie jest czas na lekkomyślność. Nie pozwól, aby emocje cię zaślepiły. Jest powód tego niepokoju, który czujesz. Istnieje duchowy cel tego, co postrzegasz, nawet jeśli inni to ignorują. To mój duch cię porusza i budzi. Zaufaj całkowicie. To ja do ciebie mówię. Objawiam ci to, co wielu próbowało ukryć pod warstwami oszustwa. Nie czekaj, aż wróg zaatakuje z siłą, aby zareagować. Odeprzyj go. To jest czas, aby się wzmocnić, uzbroić w modlitwę, głosić moje słowo jako miecz i tarczę. Być może zauważyłeś drobne zmiany wokół siebie, coś pozornie nieistotnego. Przedmiot nie na swoim miejscu, który nagle zniknął. Nie, to nie było zwykłe niedbalstwo ani przypadek. To był znak. To mój sposób, aby cię ostrzec. To, co zmienia się w widzialnym świecie, jest odzwierciedleniem inwazji w planie duchowym. Ktoś wszedł w twoją przestrzeń bez pozwolenia, bez mojego błogosławieństwa. Posłuchaj uważnie, mój synu. Nic nie umknie mojemu spojrzeniu.
Obserwuję każdy szczegół i zapewniam cię, nic nie zostanie ci zabrane, co nie zostanie przywrócone i pomnożone przez moją sprawiedliwość. Żadna strata nie pozostanie bez naprawienia. Ale aby to się spełniło, musisz być przebudzony. Zachowaj duchową czujność. Nie daj się zwieść pozorom. Powstali, aby cię zranić i splamić twoją godność. Ale te słowa padną w próżnię, jak zagubione strzały, które nie trafiają w cel. Pułapka, którą zastawili, stanie się ich własnym upadkiem. Nie bój się. Ja jestem Panem i jestem z tobą. Nic nie umknie moim oczom. Widziałem każdą ukrytą rozmowę, każdą zamaskowaną intencję i oświadczam, już działam na twoją korzyść. Kiedy spałeś, chroniłem cię. Kiedy myśleli, że nie zainterweniuję, już przygotowywałem ich demaskację poprzez moje własne działania. Myśleli, że nie zauważysz, ale teraz otwieram twoje oczy. Oczekiwali twojej bierności, ale daję ci nową władzę, zrodzoną z mojego ducha. To jest czas objawienia. To moment, w którym to, co było ukryte, staje się widoczne jak pierwszy promień poranka. Nie daj się zachwiać zewnętrznemu hałasowi. Posłuchaj głosu, który mieszka w tobie. Zdobądź mądrość tego, który widzi z wysokości jak orzeł. Bądź silny jak dąb, który nie ugina się przed wiatrem. Objawiam wszystko, co było ukryte, i nie ma takiej siły ciemności, która oparłaby się intensywności mojego światła. Ten, który ukrył się w cieniu, zostanie usunięty bez litości. Ten, który zaplanował twój upadek, zostanie usunięty z drogi, a ty, mój drogi, będziesz kroczył chroniony pod cieniem moich skrzydeł. Jeśli to przesłanie cię wzmocniło, zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek. To pomaga nam dotrzeć do innych dusz, które również potrzebują wskazówek, uzdrowienia i boskiej ochrony. Wpisz w komentarzach anioły uzdrowienia, aby wzmocnić energię tego niebiańskiego przesłania. Przyjmij teraz pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Niech światło, które pochodzi z góry, oświetli Twoją drogę, oddali wszelki cień i przywróci to, co zostało utracone. Niech żyjesz otoczony błogosławieństwami, rozeznaniem, ochroną i mądrością. Niech Twój dom będzie schronieniem miłości, bezpieczeństwa i boskiej obecności. Niech zawsze kroczysz pod opieką aniołów. Amen.